Osoba narcystyczna ma całą uwagę skierowaną na zewnątrz, nie może do środka, na zewnątrz, na lustro, na tą fasadowość. Jest dokładnie, żeby ta fasadowość była idealna. Jeżeli terapeuta czy ktoś chce zarysować tą fasadowość i powiedzieć, że pan jest nieidealny, nie, no to uruchamiają się wszystkie mechanizmy, nie? Mechanizmy osoby narcystycznej mają podtrzymywać tą fasadowość, bo dzięki temu ja się nie ześlizguję do tej strasznej rozpaczy, do tego takiego zawstydzenia, którego nie jestem w stanie unieść. W związku z tym podtrzymuję te mechanizmy mojej fasadowości. Dlatego nie zawstydzamy tej osoby na sesji na początku, czy nie pokazujemy, że jest nieidealna, tylko pokazujemy mechanizmy, które doprowadziły do tego, że ta osoba się tutaj znalazła. Że czasami jakąś taką elementarną czułość czy bliskość te osoby są w stanie stworzyć albo ze swoim dzieckiem, a jeśli nie ze swoim dzieckiem, to czasami z jakimś zwierzakiem, z psiakiem, nie? Że w innych relacjach nie, ale z psiakiem czasami te elementy się pojawiają. Być może dlatego, że psiak nie jest zagrażający. W związku z tym ja mogę tutaj trochę pokazać tą czułość. Natomiast jeżeli miałem taki dom, w którym tego w ogóle nie było, nie? A czasami też rodziny są takie, że jeden z rodziców jest bardziej narcystyczny, a drugi jest bardziej wycofany, albo go nie ma, albo częściej wyjeżdża, albo jest bardziej pasywny, no to ja nie mam takiego doświadczenia. Nie wiem, jak funkcjonować w relacjach w związku z tym inaczej, niż w oparciu o moje fałszywe ja, które jedyne co wiem, to wiem, że muszę je podtrzymywać, bo jeżeli je nie podtrzymam, to się zapadnę do tej straszliwej przestrzeni pustki, zawstydzenia i niebycia.